Siemka, w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o w miarę pewnej inwestycji. Ceny na większości itemów, to znaczy naklejki czy kapsuły, odbiły. Gdzieniegdzie te piki są bardzo duże. Dziś pogadamy o skrzynkach, które są aktualnie nisko. Powiem wam, kiedy je kupić i też które moim zdaniem wybrać. Chciałem was jeszcze zaprosić na stronę SkinsMonkey, gdzie można kupować i wymieniać swoje skiny. E, tutaj można fajnie przenieść balans z tej stronki na Steama, bo oni nie wliczają cen naklejek do wartości skina, e, a na Steamie naprawdę fajny procent można dostać za te naklejki, no albo po prostu znaleźć sobie jakiegoś fajnego skinka do pogrania, no i mieć naklejki na nim za darmo. Pamiętajcie o kodzie RAFIKOS plus trzydzieści pięć procent do wpłaty, zapraszam, link w opisie. Zacznijmy od tego, dlaczego skrzynki są aktualnie nisko. Cały czas mamy promocję na Paryż, no i kapsułkę można kupić za złoty pięć, kiedy cena otworzenia skrzynki to minimum te kilkanaście złotych, nie? Kluczyk plus sama cena skrzynki, więc tutaj od kilku do nawet kilkudziesięciu złotych. Więc ludzie po prostu wolą sobie przeznaczyć kapitał na kapsułki, póki jeszcze są. Więc kiedy promka zniknie, no to te ceny powinny się uwolnić i zacząć elegancko rosnąć. Skrzynki to taki case, hehe, gra słów, że nieważne praktycznie, którą wybierzecie, jeśli ją odpowiednio długo przetrzymacie, powinna wzrosnąć. Tak było, jeśli Valve nic nie zmieni systemem dropienia skrzyneczek, to tak zostanie. Więc nam chodzi po prostu o zmaksymalizowanie zysków i teraz przedstawię wam kilka, które moim zdaniem są spoko. Zaczynamy od Prime Dropów, czyli na te skrzynki jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans. Takie, takie właśnie skrzynie aktualnie się znajdują. Kiedy najlepiej to kupić? W środę następuje ten reset dropów, więc wtedy dużo tych skrzynek po prostu wpada na rynek. No i widzicie, nagrywam to właśnie idealnie w środę, już wieczorem, no i mamy te spadki. I to tam jest, cyklicznie się to powtarza. Od najstarszych, kiedy wejdzie nowa skrzynka, Fracture wypadnie, no i wtedy jej cena fajnie piknie w górę. Oczywiście Snakebite zajmie jej miejsce, no i zacznie się, wiecie, wzrost jej ceny. Więc te skrzynki bardzo przyjemnie. Skrzynia snów i koszmarów, myślę, że na C S dwa też to jest spoko sprawa. Ma w środku butterfly'e. Takie były moje typy, teraz rzadka pula dropów, no to jest jeden procent, że któraś z tych skrzynek wypadnie, więc no po prostu supply już będzie tego spadał. Ja jestem zwolennikiem ogólnie kupowania tanich skrzynek, no i od takich zacznijmy. Mamy skrzynię pryzmatu, jedynka i dwójka, one mają te same kosy i strefy zagrożenia. W środku mamy na przykład w strefie zagrożenia wykończenie Case Hardened. Ogólnie tu i tu kosy są te same, po prostu są wykończenia inne, więc tu jest Case Hardened, to tak najbardziej. Tutaj mamy na przykład Dopplery, Marble Fade'y, nie ma tu jakiegoś Karambita, Butterfly'a i tak dalej, ale są spoko kostki, fajne wykończenia, no i jest to tanie. Teraz skrzynię po prostu z tanimi kostkami, Revolver Case, bardzo fajna opcja, bo jest jeszcze relatywnie tani, osiem złotych, Gamma i Chromy są droższe i możemy tu na przykład bajonety, ale na przykład karambity w Case Hardencie, więc Blue Gem, fajnie, to będę otwierać, żeby, wiecie, spróbować to zdobyć, youtuberzy i tak dalej, więc tu mamy pierwszą skrzynię, dalej jest Gamma, tutaj Gamma Dopplerki, bajonety, tak samo karambity, no i na końcu Chromka, tutaj tak samo bajonety, też będą karambity, na przykład Tiger Toothy, Dopplery, Marble Fade'y.
Więc to są po prostu te skrzynki, które mają w sobie te kostki e, fajne i te fajne wykończenia naraz. To takie moje typy, te najdroższe to nie polecam kupować za sto dolarów i tak dalej. E, ogólnie drogie skrzynki to jest też taka opcja, że no spoko, to będzie rosło. E, no jak macie budżet, to na przykład inwestowanie w breakouta, spoko sprawa, jasne. E, tylko starałem się skupić na takich bardziej tańszych. No i takie są moje wybory. Oczywiście tych dobrych skrzynek jest jeszcze więcej i można byłoby to tak dalej wymieniać. Pamiętajcie, żeby, dobra, jeszcze jak, jakie stronki używam, żebyście własnej analizy mog-, mogli dokonać. C S G O Stash, tu mo-, można zobaczyć, jakie są rzeczy w środku danej y, skrzynki. C S G O Database, aktywna pula dropów, Prime, wycofane y, skrzynki. No i na końcu C S, C S G O Case Tracker, który pokazuje po prostu y, w, w danym miesiącu, które skrzynki się otwierały najbardziej. Dzięki za dziś, do następnego, cześć, pa pa.